Nowa generacja konsol zbliża się nieubłagalnie. W przyszłym roku o tej porze będziemy ogrywać się na nowiutkim sprzęcie. Dlatego też pomyślałem sobie, że przydałoby się podsumować to, co należy poprawić lub też dodać, aby kolejna generacja była lepsza niż aktualna. Ja jako kilkuletni użytkownik konsoli od Microsoftu przyjrzę się dzisiaj konsoli Xbox. Nazywam się Jakub i zapraszam Was do oglądania. 1. Gry ekskluzywne. Konsola to przede wszystkim granie, ale jak grać, kiedy brakuje gier? Wszyscy lubimy gry multiplatformowe, ale od dawna wiadomo, że gry ekskluzywne sprawiają najwięcej przyjemności. I choć wiemy, jaka jest polityka Microsoftu i że gry ekskluzywne pojawiają się na konsoli, jak i na PC z Windowsem 10, to liczę na to, że gier pojawiać się będzie sporo i będą one dorównywać jakością do gier konkurencji. 2. Pełna wsteczna kompatybilność. Dostaliśmy próbkę już na obecnej generacji, ale jak wiadomo, tytuły były portowane dość wolno, a sporo tytułów nie doczekało się na swoją kolej. Mam nadzieję, że na nowej generacji wszystkie gry z Xbox One będą działać na Series X, a lista z Xbox Original i 360 szybko się powiększy o masę tytułów. 3. Dashboard. Aktualny dashboard jest całkiem przejrzysty, ale mógł być na pewno ładniejszy. Osobiście brakuje mi większej konfiguracji pod użytkownika. Ale oprócz designu ważniejszą rzeczą jest płynność i bezawaryjność. Niestety płynność animacji i korzystania z niego była często mocno denerwująca. 4. Gry obsługujące myszkę i klawiaturę. Kolejne udogodnienie, którego dostaliśmy zaledwie próbkę na obecnej generacji. Dużą przyjemność sprawiło mi ogranie gier typu Gears czy też Metro Exodus na myszce. Niestety jest niewiele tytułów, które to obsługują, co za tym idzie, jesteśmy ograniczeni do grania na padzie.
5. Sprzęt Bluetooth, USB czy też mini jack. Kolejne ograniczenie w korzystaniu ze sprzętu, z którego chcielibyśmy korzystać na co dzień. Nieraz chciałem podłączyć słuchawki bezprzewodowe, mikrofon pojemnościowy poprzez USB, czy też słuchawki bezpośrednio do konsoli. Dużo sprzętu jest typu plug and play, także nie wymaga instalowania sterowników, a jednak nie działają z konsolą. 6. Więcej aplikacji. Na obecnej generacji brakuje naprawdę sporo aplikacji, które znajdziemy na naszym sprzęcie mobilnym, a lepiej sprawdziłyby się na konsoli. Mowa tutaj o aplikacjach takich jak HBO Go, Orange TV Go, czy też lepsza przeglądarka niż Edge. 7. Streaming. Jako osoba, która tworzy materiały na YouTube, brakowało mi opcji streamowania gier bezpośrednio z konsoli na tę właśnie platformę. Brakuje też opcji streamowania na Facebook, ale to zdaje się być dość zrozumiałe, bo platforma wystartowała ze streamingiem niedawno. 8. Ulepszenie grup. Bardzo często mi się zdarzyło, że korzystałem ze Skype, bo z grupami były problemy. Pomijając to, że zawsze pojawiało się spore opóźnienie utrudniające rozmowę, to najgorzej było, gdy nie dało się w ogóle dołączyć do owej grupy. Tak, zdarzało się to niestety dość często. 9. Ulepszenie gier z Xbox One. To, że nowa konsola będzie sporo mocniejsza, wiemy od dawna. Nowe gry mają być w 4K i minimum 60 fps, także liczę, że gry we wstecznej kompatybilności z One X będą chociaż w 4K i 30 fps albo ulepszone do jeszcze lepszej jakości. 10. Gadżety i kontrolery. Na obecnej generacji brakowało mi nietuzinkowych kontrolerów, które pojawiały się na poprzednich generacjach. Jak wiele frajdy sprawiało mi granie na bezprzewodowej kierownicy w Forzie Horizon na Xboxie 360. Kinecta nie było nawet dane mi spróbować, bo przygodę zacząłem z Xbox One S. Chciałbym, aby takich gadżetów pojawiało się więcej oraz żeby ich cena nie była zbyt wygórowana. Podzielcie się w komentarzach swoimi poglądami, dajcie znać, czy zgadzacie się z moimi propozycjami zmian oraz napiszcie, co wy byście zmienili w nadchodzącej generacji. W tym filmiku to już wszystko, trzymajcie się, cześć!